Lubię deszcz. Przez otwarte okna wchodzi wieczór. Czuję deszcz i zaczynam oddychać. Pewnie dziwne to trochę, tak ciut, lecz gra we mnie deszczowa muzyka. Może jestem inna, bo przecież nikt nie lubi, jak z nieba mu pada. A ja sobie chodzę z uśmiechem i z tym deszczem tak sobie gadam. Bo on głośno robi kapu, kapu, kap. Ja mu na to, że w butach mi chlupie. Deszcz mi dzwoni w parasol, dzyń, dzyń. Tak gadamy, choć może to głupie. Ja uwielbiam, jak burza gra walca, błyskawice jak lampy na niebie. Wtedy dobra jest pora na miłość i żałuję, że nie ma tu ciebie. Gdy anioły tam bębnią grzmotami, które brzmią jak najlepsza perkusja, moje serce wariuje z tęsknoty, bo wspominam znów twoje usta. Bo deszcz gra o parapet kap, kap, a ja mu na to, że w butach mi chlupie. Deszcz mi dzwoni w parasol, cyń, cyń. Tak gadamy, choć może to głupie.